Wyście Wiedźmin. Tak, tak, dobrze widzę.
Witajcie. Widziałem ogłoszenie.
Ha, a mówili mi, po co to wieszasz? Już się nikt na potwora nie wyprawi, a na moje wyszło.
A wiecie chociaż, co to za potwór?
Różnie mówią. Baby wieczorami przy czyszczeniu sieci opowiadają o kościejach i mantikorach, ale po mojemu bzdury to. Poradzilibyśmy się kapłanek Frei, ale jak? Skoro do świątyni przejechać się nie da.
I nikomu nie udało się nawet z daleka zobaczyć potwora?
Udało, udało. I to z bliska, z bliziutka, także tylko krew sikała po łopianach. Ja od początku mówiłem, że na potwory zwykły człowiek nic nie poradzi. Ale Sverre się uparł, drużynę zwołał i... Czterech ich wróciło. Resztę coś rozszarpało na wschód od wioski. To jak? Pomożecie nam?
Porozmawiajmy o nagrodzie.
Targować się chcecie? Jak to liczycie? Od wysokości w kłębie czy...
Zależy od gatunku. Za utopca mniej, za kuroliszka więcej.
Ha, ale przecie nie wiadomo, co tu się u nas przy trakcie zalęgło. Ubijcie to, wtedy porozmawiamy.
Cenę ustalimy z góry, z dodatkiem za nieprzewidziane ryzyko.
Ech, no to ile? Umiecie się targować, nie powiem. Jeszcze trochę spuścicie i się dogadamy. A niech wam będzie. W końcu to wy karku nadstawiacie.